Anna Drozd, bankier.pl, witam serdecznie. Dziś porozmawiamy o nowym portalu internetowym MeetingPlanner.pl. Jest to portal skierowany do szeroko rozumianej branży spotkań, branży eventowej, chyba tak to mogę nazwać, ale zaraz zapytam o to naszego gościa. W studiu pan Piotr Cieślak, dyrektor zarządzający MeetingPlanner.pl. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No właśnie, to jest branża eventowa, można tak to nazwać. Czym tak naprawdę jest ten portal? Dla kogo jest skierowany?
Branża eventowa to jest dobra nazwa, natomiast troszeczkę zawężająca, bo to jest, na zachodzie to się nazywa Meeting Industry albo branża MICE, czyli Meetings, Incentives, Conferences, Events. Po polsku takiej nazwy ogólnej dobrej nie ma, jest w tej chwili promowana branża spotkań, ale generalnie mówimy o wszystkich ludziach, którzy muszą coś zorganizować, jakieś spotkanie, konferencję, event, wyjazd incentive, wyjazd integracyjny i potrzebują w tym wsparcia i do tego jest ten portal.
Czyli tak naprawdę zarówno może być chyba duża jakaś wielka firma, jak i asystentka w małej jakiejś tam działającej, nie wiem, spółce. Prawda?
No, taką działalnością zajmują się ludzie bardzo różni, bo coraz więcej stanowisk dedykowanych, coraz więcej jest ludzi, którzy mają na wizytówce meeting planner albo event manager, albo specjalista do spraw konferencji. Natomiast de facto w wielu firmach organizacją wydarzeń zajmują się, tak jak pani powiedziała, asystentki, bądź szefowie marketingu, szefowie sprzedaży, działy HR, działy PR-u, wydarzenia dla dziennikarzy. Także bardzo różne osoby w różnych organizacjach i rzeczywiście w tych firmach małych i dużych, bardziej większych, bo często tych mniejsze firmy mniej inwestują w spotkania, ale tak naprawdę gdzieś tam, żeby doszło do biznesu, musi dojść gdzieś tam do spotkania po drodze. Także no, ta branża jest bardzo szeroka i dotyczy wielu osób.
No właśnie, w takim razie pewnie jest już jakaś konkurencja na rynku państwa. Jak to wygląda?
Konkurencji na rynku my nie mamy. To znaczy nie postrzegamy żadnego z istniejących portali jako takiej bezpośredniej konkurencji, która oferuje dokładnie to, co my, czy bardzo podobny zakres tego, co my. To jest tak, że rzeczywiście tych portali wspomagających meeting planerów, te osoby organizujące jest sporo, natomiast one oferują powiedzmy małe wycinki tego, co my oferujemy jako taką kompleksową ofertę, ponieważ my chcemy być takim miejscem, gdzie każdy, kto musi coś, ma za zadanie coś zorganizować, żeby tam wszedł i tam wszystko znalazł. Czyli jeżeli mówimy
Dość kompleksowo Państwo to ujęli, tak?
o konkurencji, to są na przykład wyszukiwarki sal konferencyjnych, są wyszukiwarki obiektów hotelowych, są portale, które zapewniają tą część, są takim medium branżowym, czyli zapewniają tą część newsową. Natomiast nie ma takiego portalu, który by oferował to wszystko, czy był takim jednym miejscem, gdzie można wejść i wszystko znaleźć, czego się szuka na temat tej branży.
No właśnie, mają Państwo też ciekawe takie usługi na swojej stronie, na przykład giełda ofert. Proszę powiedzieć, na czym to polega.
Giełda ofert no to jest dosyć rewolucyjne narzędzie. To jest narzędzie wspomagające sprzedaż rezerwacji grupowych w hotelach. Czyli w tej chwili to wygląda tak, że w momencie, kiedy jest potrzeba taka u meeting plannera, żeby poszukać miejsca, no wtedy on wysyła zapytanie i czeka na oferty. Natomiast to jest narzędzie pozwalające na to, żeby obiekt sam mógł wystąpić z ofertami specjalnymi. W momencie, kiedy na przykład chce zaoferować ofertę last minute na krótko przed terminem w bardzo dobrej cenie, albo w przypadku, kiedy była założona rezerwacja i ta rezerwacja została anulowana i też jest do przejęcia pewien termin dla pewnej grupy w dobrej cenie, bo zależy na tym i hotelowi, i klientowi, który tą rezerwację ma. Także
Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, dokładnie.
tak, no to jest coś, co jest rzeczywiście nowatorskie, jeśli chodzi o w ogóle o rynek światowy, bo nie znaleźliśmy podobnego rozwiązania nigdzie.
Ale wydaje mi się też, że bardzo ciekawym rozwiązaniem jest rada programowa, którą Państwo stworzyli. Proszę powiedzieć, czym się będzie zajmowała i jakie będzie jej zadanie w portalu.
Mhm. Rada programowa to jest taki nasz pomysł, który ma dwa podstawowe założenia. Pierwsze założenie to jest takie, że Rada Programowa nadzoruje merytorycznie, ponieważ jest to, do Rady Programowej zaprosiliśmy no, takich uznanych ekspertów z branży i bardzo nam zależało na tym, żeby oni reprezentowali wiele stron tej branży, bo to są zarówno usługodawcy, jak i zamawiający, jak i członkowie, przedstawiciele stowarzyszeń branżowych, przedstawiciele mediów też. Także chcieliśmy jak najszerszy wachlarz takich przedstawicieli zebrać po to, żeby po pierwsze nadzorowali merytorycznie to, o czym portal pisze i to, czym się zajmuje, czyli żeby sygnalizowali, co jest istotne w branży, co jest dla nich ważne, co warto było zmienić, nad czym warto było popracować. I po drugie, żeby to był taki przyczynek do integracji tej branży, bo nam zależy na tym, żeby wokół portalu stworzyć społeczność osób, które się zajmują eventami, konferencjami i żeby to było pole do wymiany doświadczeń, do dzielenia się swoją wiedzą na różne sposoby, ale to też...
Właśnie, jest to portal, który zawiera dużo informacji, ale też nie każdy może korzystać z wszystkich funkcji, prawda? Jak to wygląda?
Tak. To jest tak, że na przykład jeśli chodzi o giełdę ofert, no to to jest To nie jest zabawka, to jest narzędzie do prowadzenia biznesu.
Trzeba się zalogować, tak?
W związku z tym ktoś, kto bierze udział w jakimkolwiek zamawianiu usług, czy jakichkolwiek transakcjach, no, musi być przedstawicielem konkretnej firmy. Dlatego taki profil zalogowany to jest człowieka zarejestrowanego, zalogowanego, to jest profil człowieka, który jest przypisany do konkretnej firmy, po to, żeby te transakcje były wiarygodne. Oczywiście jest też profil takiego obserwatora, bo często ludzie nie chcą od razu się rejestrować, chcą na początek sobie zobaczyć, co się dzieje, natomiast on nie uprawnia do korzystania z wszystkich funkcji, tych, które oznaczają transakcje.
Korzystanie z wszystkich funkcji. W takim razie jak umieścić taką ofertę u Państwa na portalu? Jeżeli jesteśmy jakąś firmą, artystą, firmą, która organizuje właśnie tego typu spotkania, jak umieścić ofertę?
No to jest bardzo proste. Właściwie większość tych ofert już jest umieszczona, ponieważ no my zrobiliśmy duży research rynku i
Ile w tej chwili ofert Państwo mają w swojej bazie?
ofert wszystkich mamy kilka tysięcy. W tej chwili nie pamiętam dokładnej liczby. Natomiast to cały czas wzrasta, cały czas nad tym pracujemy, ale takie podstawowe wpisy są, natomiast zapraszamy wszystkich, żeby te wpisy uzupełnili, żeby to było bardziej atrakcyjne, więcej informacji przekazywało, żeby było bardziej...
Wtedy te dodatkowe informacje są płatne, prawda? Za to się już dodatkowo płaci.
To zależy na jakim poziomie. Jest pewien zestaw takich informacji, które można zamieścić bezpłatnie. Tak, takie dodatkowe, tak.
Taka baza, tak? I później dodatkowe informacje są po prostu już wtedy odpowiednio wyliczane.
Tak.
Jeżeli chodzi o najbliższe plany Państwa związane z portalem, co to takiego?
Najbliższe plany, no to jest...
Jeżeli chodzi o rozwój oczywiście.
No właśnie ruszyliśmy, bo 14 lipca była konferencja prasowa, także no, ruszyły wszystkie działania promocyjne, także prowadzimy dużą kampanię i w mediach drukowanych, i w telewizji, <laughs> jak widać, i oczywiście w internecie. Już zaczynamy pierwsze takie działania też w realu, jeżeli mogę tak powiedzieć, czyli planujemy już pierwsze spotkania, takie właśnie meeting planerzy, a dostawcy tych usług, bo bardzo nam zależy na tym, żeby integrować te jakby dwie części tego rynku, czyli zamawiających i usługodawców.
Właśnie chcą Państwo stworzyć taki raport, tak? W którym Będzie ocenionych ileś tam hoteli, tak?
Tak.
Jak to będzie, na czym to będzie polegało?
Tak, to jest badanie, które nazwaliśmy 100 na 100 i prosimy 100 takich doświadczonych meeting planerów, żeby ocenili hotele, z których korzystają, hotele konferencyjne i eventowe. I wynikiem tego badania będzie ranking najlepiej ocenianych obiektów, czyli taki zbiór wiedzy, rzeczywiście realnej wiedzy, doświadczenia tych osób.
Czy hotele same mogą się zgłaszać, czy to Meeting Planner będzie decydował, która to będzie placówka?
Meeting Planner decyduje, ponieważ to są tylko te hotele, z którymi rzeczywiście oni pracowali.
Mhm.
Chodzi o to, żeby to było naprawdę doświadczenie tych osób, czyli mamy tam 5 kryteriów, według których oceniamy i to są takie konkretne rzeczy, które są istotne przy organizacji wydarzeń. I zależy nam na to, żeby to było rzeczywiście źródło wiedzy, żeby można było potem użyć tego jako kryterium wyszukiwania. Czyli jeżeli ktoś ma mało doświadczenia i chce wybrać takie hotele, które są polecane przez innych organizatorów, to właśnie będzie mógł użyć tego jako kryterium.
No to w takim razie życzymy powodzenia w rozwijaniu portalu. Piotr Cieślak, Meeting Planner, był moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.